Witam kochani serdecznie, Mati Kasny z tej strony, wasz ulubiony youtuber i znajdujemy się w Mosinie koło Poznania. Mosina to jest ponoć pierwsza stolica Polski. Ale wracając do tego, że ogólnie do Mosiny można z Poznania dojechać tak naprawdę dwoma drogami, jedną przez Rogalinę, drugą przez Wiry i Luboń, ale wszystko jest tu kurwa zakorkowane. Zobaczcie, co tu się dzieje, to jest kurwa korek na korku. Jest godzina szesnasta trzy, a ja stoję cały czas w korku, którą ulicę bym jechał, wszyscy wszędzie stoją. I powiedzcie mi jedno, kochani, kto tu kurwa pozwala budować dalej osiedla? Mosina jest zajebana osiedlami, naprawdę. Nie wiem, to jest chyba prezydent? No kurwa, no ludzie, no najpierw róbmy infrastrukturę, a potem budujmy osiedla. A nie nakurwmy osiedli, a potem budujmy infrastruktury. Albo mało tego, nakurwmy osiedli i nie budujmy nic, bo to jest tak zrobione. Ta droga, która prowadzi do Mosiny, jest od dawien dawna i nie ma żadnej alternatywy. No kurwa, ludzie, to jest jakaś porażka, no zobaczcie, co tu się dzieje. Przecież to jest kurwa mać. Stoję w korku i zalewa mnie normalnie krew. Żeby wjechać na rondo, muszę się wepchnąć, dosłownie, muszę się wepchnąć. Wszyscy, zobaczcie, no zobaczcie, wszystko, wszystko stoi. Wszystko kurwa stoi. Spójrzcie do przodu przed nas, korek w jedną, korek w drugą, w którą uliczkę w Mosinie się nie wjedzie, a dzisiaj mówię wam, że jest szesnasta, dopiero piątek. Nie wiem, co to jest w tygodniu, no to jest coś strasznego. I jeżeli ktoś ogląda mnie tutaj z miejscowych, to proszę udostępniajcie ten film i powiedzcie, że no kurwa tak nie może być, że w Mosinie nie ma normalnych dróg, a budują cały czas osiedla. Osiedle na osiedlu. Że to jest jakaś paranoja, dosłownie paranoja, kochani. No spójrzcie tu, no i wszyscy stoją na światle. Rozumiem, że fajnie mieszkać w Mosinie, przy Warcie, tutaj las niedaleko i tak dalej, ale kurwa, no, no trochę, trochę trzeba pomyślunku mieć, nie? Żeby nie budować tych osiedli. Oczywiście, jeżeli mój film i moje złote rady Ci się podobają, to zostaw subskrypcję, komentarz. Będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam Was serdecznie, łapa, Mati Kasny, hej.